Dzień dobry, witam Was na kanale Legokracja. Dzisiaj mam wielką przyjemność zaprosić Was na to, aby razem ze mną poznawać zestaw LEGO Chińskie Święto Latarni. Od kiedy tylko zobaczyłem, że ten zestaw ma być wypuszczony, wiedziałem, że muszę go mieć. Wiedziałem również, że nie ma na co czekać, ponieważ te zestawy są wyłącznie sprzedawane na stronie LEGO i w sklepach LEGO. One, jeżeli pojawiają się w jakimś obrocie wtórnym, to gdzieniegdzie, niekiedy, ale co do zasady, one są takimi stałymi ekskluzywami LEGO. Jeszcze kilka lat temu zasadniczo można je było kupić tylko na rynku chińskim, ale na szczęście od dwóch bodajże lat są również dostępne na rynku europejskim. Zestaw liczy tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt trzy elementy, kosztuje czterysta sześćdziesiąt dziewięć złotych. Ja na szczęście miałem ponad dwieście na karcie V I P, zatem no, tak bezpośrednio za niego tyle nie zapłaciłem. Ale koniec z tym bezproduktywnym gadaniem. Przechodzimy do unboxingu. Szwajcarski scyzoryk amerykańskiego komandosa, jak zwykle w gotowości i jak zwykle w natarciu. Jedna taśma ochronna, druga taśma ochronna, bam, bam, bam. Oto cały zestaw. jedenaście woreczków, dwie płytki konstrukcyjne i instrukcja. I przechodzimy do budowania. A tak prezentuje się złożony zestaw. Jego wymiary to trzydzieści osiem na dwadzieścia pięć centymetrów oraz dziewiętnaście centymetrów w najwyższym punkcie. Całość zestawu osadzona jest na dwóch płytkach konstrukcyjnych, które łączą się ze sobą w taki sam sposób jak budynki z serii Modular. Tak samo również jak cała seria Modular, nasza konstrukcja, nasza budowla, czy można należało powiedzieć w tym przypadku park, ogród, otoczony jest chodnikiem, który zasadniczo pokryty jest tejlami różnego kształtu i długości. Dzięki temu bez problemu możemy połączyć naszą konstrukcję z płytkami licznymi i tworzyć większe makiety razem z naszym zestawem. Obowiązkowo na chodniku musi być również ławeczka. Choć ma ona inny kształt i konstrukcję od ławeczek używanych w serii Modular, jest mniejsza, a oparcie nie jest składane, niemniej to urozmaicenie należy zaliczyć na plus. Ponieważ nazwa tego zestawu to Chińskie Święto Latarni, zatem mamy tu również latarnie, a w zasadzie całe mnóstwo latarni, lampionów, wiszących, stojących, różniących się kształtem, kolorem oraz zdobieniami na nich umieszczonymi. Część latarni udekorowana została dodatkowo takimi wiszącymi płachtami z napisami chińskimi. Nie wiem, co to oznacza, być może to jest to, co w opisie tego zestawu zostało nazwane tradycyjnymi sztandarami Chun Lian. Niemniej bardzo dobrze wpisuje się to, łączy się to z całą estetyką azjatycką, chińską naszego zestawu. Do ogrodu możemy wejść poprzez jedną z dwóch bram księżycowych. Jak widzimy, ozdobiona jest ona takim dachem z takiej dachówki, wszystko na modłę azjatycką. Dodatkowo na tym dachu są takie rzeźby przedstawiające bodajże smoki, niewielkie smoki. Ponadto po lewej stronie możemy zobaczyć pomnik, jakąś statuę, jakiejś postaci. Widzimy bogato zdobiony w pismo chińskie tors. Drugie wejście do naszego ogrodu, również brama księżycowa, podobne zdobienia na górze z dachówki, natomiast tutaj jeszcze mamy po bokach taki trochę wyższy murek yy, i widzimy takie prześwity, które zostały wypełnione taką zdobną kratownicą. Widzimy również jakieś drzewo pnące się wzdłuż tego murku różowo-fioletowe. A oto i okratowanie, a po dwóch bokach dwa lampiony. Jak widzimy, jeden z lampionów po bokach jest zdobiony, jest to jakiś chyba byk czy bawół. Okrągłe wejście prowadzi nas po prostej, o różnej fakturze kostce brukowej drodze i dochodzimy do niewielkiego mostku, który łączy dwie części ogrodu. W środku naszego ogrodu bowiem znajduje się atrakcyjny wizualnie staw, łączący czy dzielący, zależy jak na to patrzeć, obie części naszego parku. Mamy tu lilie wodne, pływające ryby, ale przede wszystkim mamy efekt różnej głębokości wody, który osiągnięty został poprzez położenie warstwy przezroczystych, błękitnych tejli należące pod spodem niejednolite w kształcie i kolorach warstwy klocków. Bliżej przyjrzyjmy się, jak ten efekt niejednolitej głębi wody został osiągnięty, jak fajnie wyglądają te nadrukowane ryby na przezroczystych tejlach pływające wokół lilii wodnych. A jeśli będziemy dokładnie patrzyli, to pod mostem spostrzeżemy nieoczekiwanego gościa, a konkretnie małą żółtą żabkę. Dzięki czemu, dzięki tym wszystkim efektom, nasz staw, nasza sadzawka sprawia wrażenie pełnej życia i jest bardzo urokliwym, bardzo istotnym elementem całego parku. Centralną atrakcją, nazwijmy to prawej części ogrodu, jest figura, czy raczej pomnik przedstawiający bawoła. Oczywiście wszystko utrzymane w stylistyce chińskiej, w barwach czerwono-złotych. Nasz byk, jakżeby inaczej, jest również latarnią, a to za sprawą umieszczonego w nim świecącego klocka, którego przycisk umieszczony został za ogonem. Jak widzimy, świeci bardzo dobrze, szczególnie przód naszego byka bardzo dobrze oddaje czerwone światło. Ponadto byk czy bawół, jak kto woli, został wyposażony w ruchomą głowę, co dodatkowo wzmacnia, zwiększa elementy bawialne tego elementu zestawu. W tej części ogrodu koniecznie należy zwrócić uwagę jeszcze na girlandy czy sznur wiszących lampionów. Mamy tu tak naprawdę trzy rodzaje latarni, które wiszą na takim sznurze. Ponadto wszystko jest osadzone na takich dwóch słupkach i dodatkowo te słupki są jeszcze wyposażone w takie klocki, płaskie tejle nadrukowane złotą farbą.
Ponieważ jesteśmy w ogrodzie, zatem przyjrzymy się jeszcze drzewom. O tym fioletowo-różowym wcześniej wspominałem, natomiast jest jeszcze drzewo bambusowe. Jak widzimy, jest ono jasno i ciemnozielone, co zapewne odpowiada młodszym i starszym pędom tego drzewa. Drzewo to rośnie na skraju dwóch części naszego ogrodu, zatem przejdźmy teraz do tej drugiej, nieco mniejszej, ale równie ciekawej części. Druga strona ogrodu tak naprawdę zarezerwowana jest dla azjatyckiej, jakżeby inaczej, altany, do której prowadzi żwirowo brukowana dróżka, wzdłuż której po każdej ze stron wisi rząd czerwonych, częściowo zdobionych złotem lampionów. Sama altana jest usytuowana na takim kamienisto-skalnym wzniesieniu, na które wchodzi się po schodach i wygląda tak, jak chiński pawilon wyglądać powinien. Czyli mamy spiczasto-strzeliste zadaszenie, na modłę azjatycką oczywiście, oraz drewniany, zapewne bambusowy szkielet, na którym cała konstrukcja się opiera. Ponadto mamy też kolejny zadrukowany chińskim napisem element, który każdy we własnym zakresie może próbować rozszyfrować. No i mamy oczywiście siedem minifigurek, pięć pełnoprawnych minifigurek z ruchomymi nóżkami oraz dwoje dzieci. Pierwszy niech będzie turysta w takim oldschoolowym swetrze. Posiada on aparat oraz dwa oblicza. Uśmiechnięte i takie bardziej stonowane. Kolejna minifigurka posiada napój, ale główną jej zaletą jest jej bluza. I nie chodzi nawet o sam przód bluzy, tylko o jej tył, ponieważ z tyłu widzimy, że ma kaptur nadrukowany i ten kaptur jest w kształcie takich rogów byczych, bawolich. Kolejna minifigurka przedstawia turystkę posiadającą atrybut każdego współczesnego turysty, czyli telefon komórkowy. Kolejna minifigurka to znowu pani trzymająca aparat komórkowy, tym razem na selfie sticku. Ona również wyposażona jest w bluzę z kapturem w kształcie takich rogów bawolich. Przechodzimy do mojej chyba ulubionej figurki, a więc bardzo zadowolonego turysty, pana jedzącego, nie wiem, chyba jakiś deser bądź lody. No z tyłu fajnie nadrukowane plecy z takim plecakiem, natomiast to, co jest najfajniejsze w tej minifigurce, to jej druga twarz. Otóż twarz wybitnie najedzonego turysty, takiego aż do rozpuku. Przechodzimy teraz do dwójki naszych dzieci. Tu mamy dziewczynkę z takim My Little Pony na bluzce oraz z króliczkiem na deskorolce. Posiada ona dwa oblicza. W tym drugim obliczu chyba jest przestraszona, a może zdziwiona. W każdym razie widzimy, że nie ma króliczka. Może to z tym jest związane. Jest również i mały chłopiec. Posiada on taką latarenkę, która jest zdobiona złotem. Dodatkowo na szyi ma szal. On również posiada dwa oblicza, z tym, że to drugie jest wyraźnie smutne i wygląda tak, jak gdyby się zgubił.
No cóż, cały zestaw jest po prostu świetny. Jest spójny stylistycznie, jest kolorowy, ale nie przesłodzony. Dwie części ogrodu są nie tylko połączone ze sobą tak jak w serii Modular, ale również dają możliwość łączenia z innymi zestawami wyposażonymi w takie łączenia. Gdybym miał szukać nawet jakiejś przewagi nad serią Modular, to jest to właśnie struktura otwarta ogrodu. Brak zadaszenia. Można włożyć i wyjąć minifigurkę, nie ryzykując przypadkowego przemeblowania całej konstrukcji, co niestety zdarza się w serii Modular. Z drugiej strony osadzenie całej scenerii naszego zestawu na płytkach konstrukcyjnych daje przestrzeń, nie ma tu płaskości, która jest moim zdaniem pewnym minusem części zestawów Lego City, tych, w których są przedstawione fragmenty miasta. No i najważniejsze, nie ma tu żadnych nalepek. Ja dziękuję Wam wszystkim za uwagę, zachęcam do subskrybowania kanału. No to Lego, cześć!